Fuh, to lecimy z tym koksem po raz ostatni dzisiaj, ponieważ kończymy już sesję na dzień dzisiejszy. Zmienił się znowu kierunek toru. Także czas coś pojechać. Czas coś pojechać, moi drodzy, bo to ostatnia okazja dzisiaj. W związku z tym, że już jest godzina 17:20 po, czyli zostało jeszcze 25 minut jazdy. W związku z tym mam taki zamiar, żeby sobie te 25 minut wykorzystać na spokojną, znaczy spokojną, ogólnie na jazdę. Także standardowo, zgodnie ze zwyczajem, pierwsze trzy okrążenia zrobię sobie powoli. A później zacznę dzidować. Generalnie na tym kierunku jeździ mi się lepiej, ale tak jak wam wspomniałem w poprzednim wydaniu, w stronę przeciwną zrobiłem lepszy czas. I tak na tym kierunku zrobiłem 47 sekund, a tam zrobiłem 45. Przy tym natężeniu ruchu jest całkiem nieźle, myślę. Dobra. Zaraz zacznę jechać to pierwsze okrążenie, jeszcze dwa. Na lekkie dogrzanie motora. No, także w tą stronę jedzie mi się zdecydowanie łatwiej. Dlatego powinienem móc zrobić lepszy czas. Czy go zrobię? To się zaraz okaże. Ale byłbym szczęśliwym człowiekiem, gdybym znowu zgubił jedną sekundę. Chociażby, niewiele więcej. Do szczęścia mi nie potrzeba. 44 sekundy. I jestem happy. Zaraz zresztą zobaczymy, co uda się zrobić. Dobra, jeszcze jedno okrążenie na spokojnie. Bo <laughs> taki mam kurwa zwyczaj, <laughs> że jadę trzy pierwsze okrążenia spokojnie, tak żeby sobie dogrzać gumę, dogrzać wszystko, przypomnieć sobie zakręty, a później zaczynamy dzidować. Akurat uda mi się dogonić Mila. Proszę, proszę. Aaaa! <laughs> Zdrętwiała mi łapa w tej pozycji, w której jest.
No, powiem wam, że kurwa, że w chuj zajebiście. Kamerka odkręcona. Taka akcja się nie nagrała. A pierdolę. Dobra, gadałem do was i gadałem, a okazało się, że moja kamera jest odkręcona. Przez co jestem teraz dobrze wkurwiony. A, tu poleciałem. Poleciałem malinowo w trawę. Aj, kurwa. Dobra. Lecimy, kurwa. Znowu. Takie fajne czasy, a kurwa nie wiem, czy to w ogóle nagrałem. Ja pierdolę. Nie może tak być, kurwa mać. Tak pięknie szło. Całe życie na kredycie. Rezerwa. Zakręt, na którym wyleciałem. <laughs> Tym razem zrobimy go ciaśniej.
No, kolegę też tu podbiło. O, czyżbyśmy mieli okazję zrobić najlepsze okrążenie? No kolego, prawdopodobnie spierniczyłeś mi takie zajebiste okrążenie. Dobra, powiem wam, że chyba czas zjechać, bo jestem zmęczony, mam sztywną łapę, popełniam coraz więcej błędów. Aj, kurwa. Zjeżdżam. Kurwa. Ty! Jechałem z kamerą skierowaną w dół. Nie dokręciłem kamery. A mi poleciała tak. A tak zapierdalałem fajnie.
Goniłem cię na początku.
I co?
Pod koniec, bo ty później się jakoś... Ja szedłem za tobą.
Dobrze. Dobrze.
No dobra. Ostatni wyjazd. Pieprzę to serdecznie, proszę ja was. Trochę się zdenerwowałem tym, że ta... Nie wiem, czy ta kamera mi wtedy poszła w piździe, czy jednak może coś tam się nagrało. Ale zmieniłem sobie jeszcze kamerkę jedną dla jeszcze jednego ujęcia. I to już będzie na dzisiaj tyle. Zostało nam 4 minuty jazdy? God damn it! To niedobrze. To bardzo niedobrze. Ale to są 4 okrążenia, jakby nie patrzeć. No i znowu ktoś wypadł. Pamiętajcie o tym, żeby się nie patrzeć na takie wydarzenia na drodze, bo fiksacja wzroku zrobi swoje. Nie wiem, czy wam zaprezentuję to, jak u mnie się to wydarzyło za drugim razem. Albowiem, jak wspomniałem, kamera mi poleciała w piździec. Ale kto wie, może się uda. Pięknie. No, chłopaki. Dajcie coś pojechać. Kurwa, misiu. Ja pierdolę, kolego. O, jest coś. Zjeżdżać, zjeżdżać, zjeżdżać. No, okej. No, łapka zaczyna mnie już boleć, wam powiem. Ciekawy jestem, czy pomimo wszystko udało mi się pobić ten mój czas.
No kurwa. Za bardzo. O, ale już powiem wam, że <laughs> się nie będę powtarzał. Jeszcze za tydzień czeka mnie Tor Lublin. Także w tym sezonie będzie bardzo torowo. Uff. Dobra, zaczyna wozić moto. To znaczy, że mamy problemy z gumą. To znaczy, że czas zakończyć tą przygodę. Na dzień dzisiejszy zaliczamy zjazd do domu. Nie ma co kosić losu, słuchajcie. Póki dzień jest udany, to jest udany. Zawsze może się szybko spierdolić. Jeśli pomyśli sobie, że jeszcze jeden raz, jeszcze trochę szybciej. Dlatego kończę. A wam dziękuję za uwagę. I do zobaczenia przy okazji kolejnej odsłony.